Wojskach służył. I staram się tego nie robić, bo jednak to jest nieprofesjonalne, ale pani Celina, zaprosiliśmy panią Celinę do Polski, znaczy i w tym wakacje jeździliśmy po Białorusi szukać miejsca, gdzie urodził się Ryszard. Było to naprawdę wariackie przedsięwzięcie, bo pojechał z nami jeszcze dwójka moich małych dzieci. Ale też taka może uwaga <laughs> dla kobiety, która wychowała się w Wielkiej Brytanii i nie jest specjalnie światową osobą, w ogóle doświadczenie granicy jest czymś nowym. Znaczy spędzenie 7 godzin na granicy polsko-białoruskiej to było coś dla tych ludzi. Znaczy ich pragmatyzm nie wytrzymywał.
Nowo.
Mówię, dlaczego <laughs> tyle?
No, why not?
Z jakiego powodu? Żadnego.
No nie ma powodu. A ktoś to tak ułożył <laughs> i to trwa. Ten fragment, który czytałem, on w jakiś sposób usprawiedliwia tego ojca tyrana, tego polskiego eks-żołnierza, który zrobił piekło z życia swojej żony, przed którym musiała uciekać i który w efekcie no, skończył w szpitalu dla psychicznie chorych, ale ten ogrom przeżyć, to, że stracił, tak jak tutaj czytałem, dzieci, w efekcie wszystko się, cały świat mu się zawalił, no jak gdyby poczynił tak silne spustoszenia w jego osobowości, no, że takim się stał. Natomiast może nie w takim ekstremalnym przypadku, ale tego rodzaju rany nosili w sobie z pewnością, nosiły tysiące, tysiące polskich żołnierzy, dla których świat po raz pierwszy w 1939, po raz drugi w 1945 jakoś się zawalił. I to jest, ta książka w całości jest poświęcona ludziom niekoniecznie poranionym, ale w każdym razie w swojej historii dotkniętym tym kataklizmem poprzez losy rodziców, poprzez losy samych tych ludzi, czasami w którymś pokoleniu. Mówiliśmy tutaj o ślubach, o małżeństwach. Natomiast kim są dzieci Londyńczyków? Londyńczyków w znaczeniu tego pierwszego pokolenia. Żyjący w Londynie. No tak.
Też trudno mi, wie pan, trudno mi tak syntezować łatwiutko. Mogę opowiedzieć o moich bohaterach. Znaczy, większość z nich faktycznie ma pewien rodzaj kłopotu, bo to są ludzie, którzy są zwykle dobrze wykształceni. Znaczy my, Polacy, bardzo dobrze wykształciliśmy swoje dzieci tam.
Mhm.
I mój bohater, pan Janek, który mówi pewnie lepszym angielskim niż niejeden jego równolatek który urodził się w tym samym czasie po wojnie w Londynie, ma kłopot. On, mimo że jest wykształcony i ma sporo pieniędzy, w dalszym ciągu czuje, że nie jest u siebie. Znaczy, ta Wielka Brytania nie jest jego domem. On prawdopodobnie nie mówi tego wprost, ale też nie przepada za Brytyjczykami i ciągle myśli, że musi im udowadniać, że jest fajny. Pan Jan taki sobie znalazł sposób, że w dzielnicy małych domków ceglanych zbudował pałac klasycystyczny. Taki jeden do jednego, naprawdę nowy zabytek, w którym urządza śluby, różne bale, tańczy sam, różne przedstawienia baletowe, bo też jest zainteresowany baletem. Oczywiście, jeżeli Państwo byli w Londynie i byli może jeszcze przed pałacem pana Janka, to wiecie, że na Ealingu stoją zwykle małe ceglane domki w rządkach, albo domki z ogródkami, albo domki, które mają parter i pierwsze piętro. I wśród tego właśnie pola ceglanych domków stoi pałac z kolumnami, biały, dużo złota, podjazd na limuzyny, łuk triumfalny z przodu.
Trochę takie cygańskie, no.
Nie, bo to nie jest, to jest nie w złym guście, to nie ma wieżyczek miliona.
Jordanagi trochę.
Nie, to jest według najlepszych wzorów. Pana Jana instruują najlepsi architekci. On jest w Związku Architektów Klasycystycznych i każdy element wiadomo, skąd się wziął. Wiadomo, że to jest element, który został wymyślony do 1794 roku, bo nie 5. Znaczy naprawdę wszystko ma ręce i nogi, oprócz tego, że ten pałac doprowadza do szału sąsiadów angielskich, którzy nie wiedzą z jakiego powodu, nagle mają coś takiego przed swoimi oknami.
Anglicy mają problem. No tak.
Więc pan Jan spędza czas w sądzie też ze swoimi sąsiadami brytyjskimi, mając ich też w pogardzie, bo mówi, że no kurczę, żaden Brytyjczyk by czegoś takiego nie wystawił, bo nie ma jaj po prostu.
No właśnie.
I cały czas w jego opowieści o życiu przeplatają się takie szpilki, które on czuje, że są mu wkładane przez miejscowych. Na przykład mówi tak. Przychodzę w poniedziałek do szkoły, to jest bardzo elitarna szkoła, i mówię, że moja babcia przygotowała urodziny w weekend na 100 osób i był u mnie w domu generał, który wygrał bitwę pod Monte Cassino. I jeszcze kilku innych generałów, jeszcze kilku gości, którzy spadochronami do walczącej Europy spadali bohatersko.
Mhm.
A ci moi koledzy w szkole mówią, weź, <laughs> co ty to w ogóle opowiadasz, po prostu oszuście jeden, Polaczku. I tego typu historie, tymi historiami znaczone jest życie pana Janka. W związku z tym, no, w takim już momencie decydującym swojego życia właśnie tym Anglikom postawił ten pałac pod domem.
Ale jak się pytam go, to dlaczego on mieszka tutaj, chociaż tak nie lubi tych Anglików. On mówi, no dlaczego, jak to, gdzie mam mieszkać, to jest moja ojczyzna. I to świadczy o tym, że w pewnym... No wiecie Państwo, że to wszystko nie jest poukładane jeszcze.
No nie w tej dzielnicy mieszka po prostu.
<laughs> Nie w dzielnicy mieszka.
To trzeba, no. Dokładnie, przecież tam to też są zameczki i pałace.
Można? On jest przy tym wszystkim, to trzeba powiedzieć, osobą, której finansowo się bardzo powiodło i to nie dlatego, że dostał spadek czy kawałek skarbu narodowego.
Tak, tak, tak. Wie pan co, ja bym nawet jakbym bardzo była zła, to bym nie mogła sobie pałacu klasycystycznego postawić. Wie pan, nawet bym się bardzo źle czuła, bym miała tożsamość jakby zaburzoną polską.
Zresztą z reportażu wynika, że również jego matka była osobą zapobiegliwą. Generalnie potrafili jak gdyby się znaleźć w sensie tym takim merkantylnym, rynkowym bym powiedział, bo bardzo wielu Polaków, myślę tutaj o tym, łatwiej było, jak sądzę, tym tak zwanym prostym ludziom wówczas, tak, prawda? Oni nie mieli tych obciążeń, które mieli przedstawiciele tej, no znowu w cudzysłowie troszeczkę mówiąc, przedwrześniowej elity, bo to było dla nich tak jak skok no, do studni generalnie. Raz, że w 1945 świat się zawalił, bo jeszcze do momentu, kiedy byli towarzyszami broni, to było w porządku, bo Brytyjczycy klepali się z nimi po ramionach i wspólnie walczyli na morzu, w powietrzu, pod Monte Cassino. Natomiast potem to się wszystko zmieniło. Natomiast ja chciałem troszeczkę nawiązując do tego pana, który mówił rzeczy kompletnie niezrozumiałe dla swoich brytyjskich rówieśników, że generał taki, dowódca brygady spadochronowej to byli goście na kolacjach.
Nie ta warstwa po prostu.
No tak, ale tutaj w jednym z reportażu pojawia się również taki opis kawałka Londynu, który był bardzo charakterystyczny. Już właśnie, to za chwileczkę pytanie, ale dla tamtych lat. W sobotnie wieczory polski Londyn oficerski odreagowywał upokorzenia, których doznawał w dni poprzednie. Brakowało mu języka, więc dozorowali biura albo stację metra, albo pracował w fabryce w Pick and Frin we wschodnim Londynie, która produkuje herbatniki, albo CAV, czy to należy na Acton?
CAV, tak.
CAV na Acton, gdzie wyposaża się silniki. Łatwiej tam było porozumieć się po polsku. Jeden z generałów latami zmywał naczynia na lotnisku Heathrow. Srebrna brygada generałów czyściła naczynia w hotelu Dorchester przy Park Lane w dzielnicy Mayfair, gdzie kilka lat wcześniej arystokraci urządzali przyjęcia dla polskich bohaterów. W soboty stawiali się w odprasowanych mundurach, odnajdowali znajomych sprzed wojny, wiedli namiastkę przedwojennego życia wojskowo-balowego. Miało ono znaczenie terapeutyczne. Czy taki Londyn jeszcze istnieje, czy oni jeszcze gdzieś się pojawiają, ci ludzie? Czy to już jest właściwie zamknięcie rozdziału tą książką po części?
Znaczy, no wie pan, zna pan możliwości biologiczne człowieka i faktycznie jest tak, że jest coraz mniej ludzi, którzy uczestniczą w tym życiu, ale to jeszcze się zdarza.
Biologiczne, tak.
Oczywiście nie ma już teatru w Ognisku Polskim. Ognisko Polskie jeszcze jest i nawet no jest przepięknym budynkiem, w pięknym miejscu w Kensington, z fajną atmosferą. Oczywiście jest szalenie drogie w utrzymaniu, ale na szczęście teraz tam będzie kwatera główna olimpiady, znaczy naszego uczestnictwa w olimpiadzie w Londynie, więc jakby życie Ogniska Polskiego się jeszcze przedłuży.
Mhm.
Jest Posk Park w Hammersmith, natomiast jest pewna konkurencja między Ogniskiem i Poskiem. Do ogniska chodzi taka już naprawdę najstarsza, najstarsza emigracja i wiele z tych osób mówi, że ich stopa nie postanie w Posku, ponieważ tam w latach 70. Młodsze, podskakujące pokolenie to zbudowało wbrew zaleceniom właśnie tej najstarszej emigracji. Znaczy są też takie, a to już naprawdę jest, trzeba naprawdę długo łowić, żeby takie smaczki, żeby te smaczki wyłowić. A w każdym razie szkoda by było, gdyby to jakby utonęło w takim morzu zwyczajności.
No tak, jeszcze o tym kolejnym pokoleniu chciałbym słowo. Czy miała Pani kontakt z tymi brytyjskimi już właściwie rodzinami o polskich korzeniach i jak oni odnoszą się do naszego kraju? W jaki sposób to otwarcie Polski po upadku PRL-u, po 1989 roku wpłynęło na zmianę sytuacji z jednej strony i postrzegania Polski z drugiej?
Ja myślę, że akurat drugie pokolenie jest bardzo dobrze, bardzo dobrze myśli o Polsce i zwłaszcza myśli o Polsce jako rynku, gdzie można inwestować i można zrobić świetny interes. I bardzo wiele osób z tego drugiego pokolenia mieszka tutaj. Znaczy to są ci ludzie, którzy są naprawdę niezwykle bogaci ludzie, albo tacy, którzy potrafili się coś wnieść tutaj, do tej odradzającej się Polski. Nasz minister finansów jest przecież najlepszym przykładem, Jacek Vincent Rostowski, prawda? Jest z rodziny emigracyjnej. Mój sąsiad w miejscowości podwarszawskiej jest też taką osobą, która jest synem człowieka, oficera, który mył wagony kolejowe, ale on w ciągu 10 lat zainwestował tutaj w Polsce, otworzył wydawnictwo, także już po 5 latach mógł odkupić dom od Sobiesława Zasady, więc <laughs> z <laughs> dużym zapleczem ogrodowym.
No jest, kochany.
Znaczy świadczy o tym, że to naprawdę są ludzie, którzy potrafili się tutaj doskonale znaleźć.
Pani Ewo, wszystkiego nie opowiemy, ale chciałbym jeszcze na zakończenie tej takiej no może nie wstępnej, podstawowej, głównej części, bo myślę, że będzie okazja jeszcze do rozmowy z Państwem. Natomiast jakby Pani znowu, no chciałbym o syntezę. Ja wiem, że to jest trudne, nie jest Pani socjologiem, to już wiemy.
Zaprezentowała swoje odczucia, jakie po tej książce pani wyniosła z wglądu tego towarzystwa, które jest bardzo różne, jak rozumiem, ale myślę tutaj o takich ludzkich odczuciach, o sympatii, czy może o jakiejś inspiracji, która może zaowocować kolejnym wydaniem albo może nową książką o Londyńczykach innego już pokolenia.
Ja mam gigantyczną sympatię do ludzi, których spotkałam. Też rozumiem, że być może wydawało im się, myśleli, że spotkają się z sympatyczną, roześmianą panią, która słucha i potem jak przeczytali to, co mówili, zresztą też w sposób wiele tych wypowiedzi autoryzowałam, być może oni trochę są rozczarowani tym. Tak zwykle bywa w zawodzie reportera i człowiek już musi z tym pogodzić, że wcale nie jest taki fajny, na jakiego wygląda. Absolutnie myślę o tych ludziach z podziwem. To znaczy, to naprawdę była wyższa szkoła jazdy, żeby dać sobie radę wtedy po wojnie. Tak myślę.
Może coś następnego się ukaże z tych peregrynacji w pierwszym wydaniu.
Znaczy, oczywiście jest tak, że jak człowiek pojedzie i zaczyna rozmawiać z ludźmi, to staje w takim... Trudno mi teraz powiedzieć to, żeby nie używać takiego żargonu pismaczego i żeby Państwa też nie zażenować sobą. Ale jest tam naprawdę taka, jest kopalnia, żeby człowiek tak po prostu siedział, słuchał i potem pisał. Znaczy ja musiałam w pewnym momencie skończyć, bo miałam po prostu termin oddania <laughs> książki i nie mogłam już dalej pisać, ale okazuje się, że jest zapotrzebowanie na następne wydanie Londyńczyków, i którzy pewnie będą w znacznie poszerzonej formie się ukażą.
No właśnie, czyli będzie kontynuacja. Proszę Państwa, powiedzieliśmy dosyć dużo, wydaje mi się, głównie nasz gość. Czy mają, było ciekawe, po części pokazuje również kulisy tego warsztatu i to, w jaki sposób reporter dochodzi do tematu, jak to się mówi, niezbyt elegancko. Może jakieś pytania do pani Ewy Winnickiej, bo z pewnością każdy ma swój obraz londyńskiej emigracji, bo ona była bardzo wyjątkowa. To był takie środowisko bardzo różnorodne, ale jednak połączone wspólnym losem, bo przyczyna, dla której oni tam się znaleźli, była jedna. To była wojna oczywiście, niezgoda na powrót do kraju, czasami niemożność wręcz, bo czekało ich tu fizyczne unicestwienie. Wielu zresztą taki los spotkał. To jest zupełnie inna emigracja, jak na przykład chicagowska, takie polskie miasto, prawda, za oceanem, które zupełnie inną ma genealogię, jeśli idzie o źródła powstania tego zbiorowiska polskiego. Ten Londyn jest takim Taką małą Polską, takim trochę Marsem właśnie, ale jednocześnie małą Polską, bo tam te beczki śmiechu, czyli te obozy przesiedleńcze, one funkcjonowały przez wiele lat. Tam te getta takie swoiste, one... Znałem kilka osób, które się wychowały w tych blaszakach. Potem, będąc już drugim pokoleniem emigracyjnym, bardzo dobrze sobie jakoś rodziły. Natomiast ich rodzice nigdy nie potrafili, czasami nie chcieli. Wielu przez lata czekało na to, że wrócą do kraju. To zresztą też się w tej książce pojawia, bo i Trzecia wojna światowa przez lata funkcjonowała gdzieś tam w tych oficerskich środowiskach. Szkoliło się armię, która miała ewentualnie wyzwalać razem z aliantami zachodnimi Polskę spod czerwonego reżimu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Temat rzeka, więc powinniśmy czekać na książkę. Ja przypomnę, że to pierwsze wydanie, które jest cały czas na razie jedynym i bardzo świeżym jeszcze, jest tutaj do nabycia w cenie super promocyjnej, 24,50. Właśnie, pierwsze pytanie, proszę.
No właśnie, Jacek Urban, Stowarzyszenie Nasza Gdynia. Ja mam pytanie. Chętnie ci ludzie, z którymi przeprowadzała Pani wywiady, rozmawiali z Panią chętnie. Tak zrozumiałem. To były reprezentanci różnych pokoleń. I pytanie jest, jak długo Pani mieszkała w Londynie i jakie wcześniej Pani miała doświadczenia, czyli gdzie Pani mieszkała, wychowała się i jak to się powiązało z tymi losami Londyńczyków, bo przeprowadziła Pani swego rodzaju taką psychoanalizę małą, więc może nieprofesjonalną, ale taką, no zastanawiała się Pani nad tym, jak oni sobie poradzili, no więc pytanie, jakie były Pani doświadczenia wcześniej, czyli na jakiej bazie mogła Pani ocenić to, w jaki sposób oni sobie poradzili, czyli inaczej mówiąc wprost, jak Pani sobie poradziła, żeby oceniać ich, jak oni sobie poradzili, o tak.
Tak.
To jak sobie poradzi? A profesjonalne to było, tylko to była profesja pod tytułem dziennikarstwo i reporterka, także to jest profesjonalne dzieło, natomiast nie socjologiczne.
No tak, tak.
Dobrze, a chciałam panu, żeby pan doprecyzował pytanie, jakiego rodzaju ocen pan się doszukał w tej książce, bo żeby...
Znaczy ja jej nie znam, ja ją znam tylko z tego właśnie tutaj, z tej prezentacji. Być może ją poznam wkrótce. Natomiast chodzi, no z tego co zrozumiałem, Pani oceniła w jakiś sposób ich motywację na przykład, zachowania, sposób radzenia sobie i dlatego jestem ciekaw, jakimi zasadami bądź kryteriami kierowała się Pani w tych swoich no, spostrzeżeniach, tak?
Wie pan co, jest...
Nie było oceny chyba, raczej
Zdrowym rozsądkiem.
Ja nie mogę znaleźć oceny, znaczy strasznie mi jest trudno odpowiedzieć na pytanie, którego Nie rozumiem, bo
diagnoza, tak?
Rozumiem.
ja... Nie, chodzi mi o
Dobrze, w porządku, to ja zadam tak prościej. Może tak, czyli tam spędziła Pani w Londynie ile czasu, budując ten materiał do książki?
między 2008 a 2011 rokiem.
Okej, 3 lata. W porządku. Wcześniej Pani spędzała czas w Polsce?
I w Polsce, tak, bo ja się urodziłam w Polsce, jeżeli pan pyta.
No właśnie o to pytam, o bazę, tak?
Tak, tak.
Czyli o bazę, na której się coś buduje. Czyli w Polsce Pani się wychowała i generalnie Anglię zna Pani tylko z tego pobytu trzyletniego, tak?
Nie, tam nie mieszkałam w Wielkiej Brytanii. Znaczy, inaczej, czy pyta pan mnie o czas bezwzględny, który spędziłam w Wielkiej Brytanii, czy o...
Też, też, też.
Dobrze, to jest tak. 1990, czerwiec, grudzień.
Mhm.
1992, lipiec, październik.
Mhm.
Wyjazdy służbowe
Mhm.
i wyjazdy między właśnie 98 a 2011.
Mhm.
Dosyć często. Nie potrafię odpowiedzieć, ale też no,
I pracowała Pani tam jako reporterka po prostu, czy?
nie, pracowałam tam, tak, znaczy jako reporterka tylko z celem napisania książki, tak.
Mhm. Dziękuję.
Ja powiem tak, ja czytałem książkę, w związku z tym to nie jest opowieść współtowarzyszki tych osób. To jest normalnie praca dziennikarska, reporterska. Myślę tutaj o tej książce.
Mhm, mhm.
Pani Ewa, ja jako adwokat w pewnym sensie wystąpię.
Nie, ale nie usłyszałam oskarżenia, więc
Nie, to nie chodzi o oskarżenie, tylko ja próbuję zrozumieć, o co chodzi.
Nie, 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 to tak pytanie o bazę, nie?
Ale chodzi o taką rzecz, że dziennikarz generalnie, no nie, czasami owszem robi to, natomiast jest to pokazanie pewnego stanu, natomiast nie ocena, bo pani Ewa ucieka tutaj od oceny. Ona pokazuje sytuację prywatnie, zresztą tutaj to było widać na przykład przy opisie jednej z pań Andersowych.
Mhm, mhm. Znaczy zawsze dziennikarz filtruje troszeczkę to, co przekazuje, tak? Jeżeli...
To jest i na samym początku to przeczytałem ten fragment, gdzie było powiedziane, że jest to subiektywny obraz, nie próba obiektywnej monografii historycznej.
Oczywiście, zawsze tak jest.
I takim każdy reportaż takim jest po prostu.
Oczywiście.
Jest to dzięki warsztatowi, dzięki doświadczeniu dziennikarskiemu, no, w jakiś sposób jesteśmy w stanie, będąc uczciwymi, pokazać w miarę zobiektywizowany obraz, choć zawsze jest on subiektywny.
No ja to wszystko rozumiem, tylko nie wiedziałem, jak było, tylko
Coś tu się nam pokręciło, ale tak to było.
oczywiście. Tak, tak.
Także nie jest to próba oceny czy wartościowania tych ludzi, pokazania, jakimi oni są oczami dziennikarza.
tak było. Mhm.
Bardzo proszę.
Ja mam pytanie odwrotne, mianowicie jest tam stwierdzenie, że przynajmniej w niektórych kręgach panowało przekonanie, że Brytyjki nie nadawały się na żony dla Polaków.
I chciałabym, a niektóre w ogóle na żony, o te, które brali.
Mhm, mhm. Tak, ciekawe, kto tak twierdził.
Chciałabym wiedzieć dlaczego, bo ja jak na razie tam nie znalazłam odpowiedzi. I od razu drugie, co pani sądzi, tak no, z tej perspektywy własnej, o ocenie Cata Mackiewicza Brytyjczyków, bo jest bardzo mocne.
Znaczy, to tak, to o czym pani mnie pytała, to jest oczywiście cytat, to nie jest moja wypowiedź.
Nie, no więc to jest cytat Mackiewicza opinia.
Bo tutaj
Dlatego pytam o pani zdanie na ten temat.
nie, ten ksiądz katolicki, który ostrzegał polskich żołnierzy przed Brytyjkami, on miał na myśli to, że nieznający języka angielskiego żołnierze wdawali się w relacje z osobami jakby stojącymi niżej na drabinie społecznej od nich. Pan cytant.
Nie, tak staram się ocenić, znaczy nie ocenić, zrozumieć tą drabinę społeczną.
A to pan się ocenia, prawda?
Niech pan lepiej przeczyta.
Zrozumieć tą drabinę, nie?
Proszę bardzo, na przykład chodzi o wykształcenie, na przykład, prawda?
To były różne drabiny.
Albo o urodzenie. Jeżeli polski oficer albo podoficer mógł, i tej osobie, która ostrzegała polskich żołnierzy, chodziło o to, żeby polscy oficerowie może w mniejszym stopniu żenili się z córkami bezrobotnych na przykład chłopów. No to o to chodziło.
No tak.
A tych na przykład nie mogli, <laughs> rozumie pani, nie było takiego pola, żeby oni się mogli odnaleźć we właściwych miejscach na przykład.
No tak, ale z drugiej strony jest stwierdzenie już pani, o ile dobrze pamiętam, że te Brytyjki były na ogół lepiej wykształcone od Polaków.
Nie, tam jedna żona z ankiety,
To różnie na pewno było.
Nie.
jedna żona, która w ankiecie. Ja teraz zaraz spróbuję znaleźć ten fragment.
No ale może faktycznie to. No a jeśli chodzi o opinię Mackiewicza na temat
Nie no, Cat Mackiewicz oczywiście wróciwszy do Polski i prawdopodobnie w związku z rozmowami z władzami, które mu ten powrót umożliwiły, napisał no, niezwykle złośliwą książkę, która naprawdę żółć po prostu tam się mu leje niesamowicie.
Brytyjczyków? Rozumiem.
Jest oczywiście w wielu momentach niesprawiedliwy. No. Chociaż być może jest sprawiedliwy, nie wiem. Znaczy nie, żartuję, jest niesprawiedliwy, tak.
No nie, no pani ma też jednak własne obserwacje, będąc tyle w Anglii, no więc no tutaj nie mieć zdania, nie?
No, wie pani co, trudno mi ocenić, jaki procent mężczyzn angielskich jest homoseksualistami, prawda? U Cata Mackiewicza było to oczywiste, że znaczny, <laughs> prawda?
Nie, nie, mi tutaj chodziło o ten brak honoru, o interesowność.
I że nawet dziwne, że oni się w ogóle rozmnażają po prostu.
Tak, tak, ale mi chodzi o inny fragment, o tę interesowność, o brak honoru u Brytyjczyków, o takie rzeczy, nie? To jest też podobno
Tak, kwestia interpretacji.
To prawda, to prawda. No, to jest, proszę, pan...
Nie, nie, bo tutaj sąsiad double face powiedział, a ja mówię kwestia interpretacji, tak sobie.
No to prawda, to jest oczywiście kwestia interpretacji. Po prostu myślenie nasze zderzone z tym takim mega praktycznością brytyjską, no <laughs> dawało takie opinie.
Pragmatyzmem. Mhm.
Jest taki fragment, ja go chyba nie wiem, czy ja to znajdę, kiedy Cat Mackiewicz mówi z pogardą o Brytyjczykach, którzy nie podchodzą do wojny, że nie rozpoczynają wojny, której nie mają pewności, że wygrają.
No nie mają tej fantazji, nie? Dokładnie.
I że dla nich taką szablą na czołg jest czymś, co się nie mieści w głowie i nawet jest zachowaniem godnym politowania.
Mhm. No bo to takie słowiańskie.
Ja się zdarzało.
No, no.
I z tego wyciągał wniosek, że są oni pozbawieni honoru.
Nikt nie chodzi z szablonem na czołg.
Mhm.
Znaczy jest w tym Mackiewicz oczywiście, kiedy pisze o tym, że te Brytyjczyki są takie brzydkie i źle ubrane, a wszyscy, a faceci...
Mhm. No inna kultura po prostu.
Tam jest taki fragment, który jest naprawdę... Jak przeczytałam go, naprawdę postawił mi włosy dęba o tym, jak na obozach harcerskich między chłopcami kładzie się dziewczyny po to, żeby nie dochodziło do bezeceństw. Rozumiecie Państwo, prawda? Taka dziewczyna między chłopakami, nastolatkami miała ich tak jakoś chłodzić, studzić, <laughs> prawda?
No cywilizować, cywilizować, no.
Po prostu. No, przyzwoitki, tak, tak.
No.
No więc tego rodzaju przesady też tam występują. Natomiast te rzeczy, które bulwersowały Mackiewicza w niebezpieczny sposób wydają się racjonalne, prawda? Dzisiejszego czasu. W dzisiejszych czasach może.
Pani? Tak?
Chciałam zapytać, jak pani dobierała, czy selekcjonowała swoich rozmówców? Czy tych, których pani spotkała, czy jakoś wybierała sobie z tych, których chciały pani historię przedstawić w książce?
No, oczywiście, jeżeli osoba żyła i chciała mi przedstawić swoją historię, ta historia była fajna, to była najcudowniejsza koincydencja, <laughs> jaka się może zdarzyć. Ale prawda jest taka, że część historii ma swoje źródło w zdjęciach. Historia rabina Salomona Schonfelda, który te polskie dzieci, czy w zasadzie żydowskie dzieci wywoził stąd do Wielkiej Brytanii. To jest historia, którą poznałam poprzez osobę ze zdjęcia. Panią Lili Polman, która żyje, która jest taką działaczką, zresztą bardzo, bardzo fajna osoba. Wiadomo, że historię pomysłu, żeby książę Kentu był królem Polski, to już nie musiałam to zbierać, to taka historia jest mozaikowa. Ci, którzy żyli, ci, którzy tam zajmowali się wtedy polityką i kwerenda książkowa. To wiadomo. Jeśli chodzi o pani Andersowę, staram się znaleźć sąsiadki, rozmawiać z ludźmi, którzy gdzieś koło niej żyli. Prawdę mówiąc, to taka to była działalność łączona, tam gdzie się dało rozmawiać z często natychmiast.
Proszę Państwa, biologia to jest coś zabójczego dla nas, reporterów, bo jeśli się spóźnimy, to już potem tego czasu się